Nic tutaj w życiu łatwo nie przyszło. Za brudne pieniądze one wyprzedają wszystko. Całe ich środowisko wkładam chuja jak mrowisko. Walisz w kondomie, ale pekają przysto. Zwiększam populację się tylko, więc uleczę się tu jointem, bo wypalam dzisiaj wszystko. Wypuszczam tu dymem, się pali ognisko. Jara mnie prawda, ty tempa głupia dziwko. Teraz mam tutaj przyszłość, za darmo was jebie, tak to wyszło. Biorą do łapy, wyprzedają się szybko. Za kamerą wyreżyserowane wszystko. Tak, naprawdę wiem, bo co tutaj nie widzą, sami nie dowidzą, ale tu powiedzą i tak za dużo potem problemów tysiąc. Dupy te wyliżą, gdy poczują ten pieniądz. Czasem tak to wyszło, że pierdolę dookoła wszystko mieszam beton jak błoto tu z policją, to nie boisko, choć odbijane wszystko, jak upadnę, to powstanę szybko. Czasem tak to pokażę, to przyszłość, tak mi wyszło, pokażę tym dziwkom, że traki was tu pocisną, dojadę, choćby tutaj i tak nie dotknęło, ani to nie poszło bokiem, bać się tu nie będę, ale przejdę tak to sobie. Jadę tutaj jak walcem po tobie, nie zobaczysz mężczyzną, kurwą i tanią bielizną, ani z tępą pizdą, psy to nie liżą, rolety zasłania, bo kurwy tutaj później podglądają wszystko, kolegów są bletki tutaj wsadzą im pieniądz w piwnicy, zapach swój na z daleka tutaj czują, wyjdź stąd. Weź poczuj, weź idź stąd. Dobrze już wiesz, to tak teraz dobrze wiesz. Dziś odpuszczam to też na to, że tutaj nie bydło, łatwo to od razu naprawia wszystko dookoła siebie. Moja wiara ukryta z muzyką, skryta w mym sercu, tutaj w żyle to tak płyną, jak miłość tak silną, więzi ból straty tutaj
człowieka.
I tak jakby nie było, kiedy leci wiadro znów, no to leci parę słów. Towar tutaj znów, zeszyt rzucam parę nut. Kiedy klepie towar chuj, wtedy samo to się pisze tu. Taki chuj do rachunku parę dopisanych stów. Uhuhu, co do powiedzenia masz mi jeszcze tu. Napierdalam z karabinu tu do kolejny tutaj do kolacji mur, to nie wiem i do szara w chuj nie pomówił. Taki chuj wierzę tu, taki numer jaki strój. Tu, zawsze prawda boli tu, rani tu, mani tu, z bani wyjebie to znów, bani tu, dzbany tu. Nie mieści się w bani już tyle słów, naprawdę wiem co tutaj tak naprawdę bali się czego tu. Sami siebie wyjebali, bali znów, znów wyjebię z bani, bani tu od rana tutaj z bani, tu nie grali z baletu, wracam to z wami, tu nie z wata, tu nie wszystkich tutaj dobrze znani dookoła ziemi, Ale już własne imię gównemu jebali, dlatego wstanie tutaj z bani, oby tutaj nie było się wkurwiać, frajerzy jebani. Na psach wyspowiadani, frajerzy jebani, choćby nie pytali, to i tak by wszystko tutaj dookoła powiedzieli. To jako pokuta zostanie z bani. Dawno już przegrani, dawno już wysprzedani, brakuje słów mi tutaj na nich, co mam powiedzieć, jeśli brakuje mi słów tu na nich. Unikatem tutaj usłyszysz mój głos, idź do pani.